Prosimy pana dyrektora zespołu szkół o zabranie głosu i oficjalne otwarcie studniówki.
Witam wszystkich Państwa na dzisiejszym balu studniówkowym. Za czym rozpocznę, otworzę tę studniówkę, chciałbym serdecznie przywitać wszystkich gości. Pani naczelnik Wydziału Oświaty, Kultury i Sportu i Promocji Powiatu Braniewskiego, pani Agnieszka Brewczak z małżonką. Pan burmistrz miasta i gminy Pieniężno, Kazimierz Piejdo z małżonką. Za sto dni tu na tej sali będzie prawdziwy egzamin, egzamin maturalny. Dzisiaj zapomnijmy o tym i bawmy się miło, wesoło, szampańsko do rana. Studniówkę dwa tysiące czternaście uważam za rozpoczętą. Poloneza czas zacząć.
Panie dyrektorze, drodzy uczniowie, zaproszeni goście. Chciałbym bardzo serdecznie w imieniu swoim, jak również samorządu powiatu braniewskiego podziękować za zaproszenie na dzisiejszy wyjątkowy wieczór. Jest mi niezmiernie miło, że mogę razem przede wszystkim z Wami i z Państwem dzisiaj tutaj być na tej sali. Zanim Wam podziękuję, pogratuluję. Chciałbym dwa słowa takich refleksji. Niedawno, pamiętam, przekraczaliście progi tej szkoły. Zdawałoby się, że to było tak niedawno, jakby wczoraj. Tymczasem dzisiaj spotykamy się już na tym ostatnim etapie, czyli od jutra zaczynacie odliczać od stu w dół. Po tym odliczaniu będziecie musieli zdać ten najważniejszy egzamin, egzamin dojrzałości. Ja jestem przekonany, że po odpowiednim przygotowaniu będzie ten egzamin pomyślny, ale w polskim narodzie i w studniówce są zwyczaje, obyczaje. Jednym z takich obyczajów jest taniec do białego rana, ponieważ kto dotrwa, zdaje, to jest pewne, mówię wam, sprawdziłem to. E, drodzy Państwo, przede wszystkim wy uczniowie, życzę wam szampańskiej zabawy, samych wspaniałych, miłych chwil, a egzamin, o którym mówiłem, zdaliście już dzisiaj. Jeden na pewno. To, co ja tu widzę, obserwuję, to jest normalnie piątka. Także wszystkiego dobrego. Oczywiście dla wszystkich gości, rodziców również składam jak najserdeczniejsze życzenia za przygotowanie tak wspaniałego wieczoru. Dziękuję bardzo.
Zdajemy sobie sprawę, że nie wszyscy mieliśmy do tego tęgie głowy. Umiemy docenić ten horyzont podjęcia wysiłku wpojenia nam drogocennej wiedzy.
Pragniemy podziękować także naszym wychowawcom, bez których początki w tej szkole byłyby o wiele trudniejsze. To wy prowadziliście nas przez te trzy lata liceum. To wy staraliście się, abyśmy mieli jak najlepsze oceny i przykładali się do nauki. To wy wytrzymywaliście okres buntu, przez który przechodziliśmy. Potrafiliście zrozumieć nasze problemy i staraliście się je rozwiązywać. Mimo naszego nie zawsze wzorowego zachowania, dalej nas motywowaliście. Z wami przeżyliśmy wiele niezapomnianych chwil. Doceniamy bardzo wasze starania i dziękujemy za wszystko, co dla nas zrobiliście.
Szczególne podziękowania uczniowie i rodzice składają panu dyrektorowi. Dzisiejsza uroczystość rozpoczęła się staropolskim tańcem, polonezem. Jego podstawy poznaliśmy dzięki panu Markowi Tecy, któremu składamy wyrazy wdzięczności za cierpliwość podczas lekcji. Dzięki wam, kochani rodzice, jesteśmy przekonani, że wszystko zostało dopięte na ostatni guzik.
Drodzy Państwo, szanowne grono pedagogiczne, przez szereg lat starali się Państwo nauczyć nas wielu pożytecznych rzeczy. My próbowaliśmy traktować wiedzę wybiórczo i nie zawsze była wystarczająca, żeby Państwa zadowolić. W tym momencie mamy dla szanownego grona pedagogicznego prośbę. Proszę nauczyć nas, jak należy się bawić w tę studniówkową noc. Chcemy brać z Państwa, chcemy brać z Państwa przykład i bawić się w sposób godny naśladowania. Mamy również prośbę do naszych szanownych kolegów. Panowie, weźcie swoje panie i pokażcie im, jakich dżentelmenów wychowuje nasza szkoła. Niech ta noc stanie się dla nas wszystkich nocą wyjątkową i niezapomnianą.
Serdeczny druhu przybywaj, wesela z nami zażywaj. Skończymy o pianiu kura, później już tylko matura.